Masz braki.
Co?
Masz braki.
O co ci chodzi?
Z angielskim.
Sama masz braki, zobacz na swoje braki.
Ja też mam braki, ale znam podstawy.
Zobacz na wiek. No.
No ja też znam podstawy, tylko nie zawsze ich używam.
Ja.
Oliwia, naprawdę wkurwiasz mnie. Zobacz na swoje braki. Jak ty będziesz miała takie braki jak ja, to wtedy pogadamy, tak?
Co ja ci robię?
O, alergię na takie coś, nie tylko weselu.
Podobno sam odszedł z tego, z twojego klubu, bo kazałeś mu jęczeć do mikrofona przez modulator.
Ja chcę
Mhm. No właśnie takie ploty siał.
A wiesz, co dokładnie mi mówił Chaos? Że ty, chce- że ty kazałeś mu wciskać fałszywe zdjęcie i przez modulator jęczeć.
Nie, z modulatorem czegoś takiego nie było ogólnie, ale faktycznie pewne rzeczy kazałem robić, bo gościu na przykład, no nie kazałbyś tego robić, to, Tofi, gdybyś miał okazję za dwadzieścia minut zarobić na przykład dwadzieścia pięć ka albo dwadzieścia trzy pięć, bo miałbyś dzianego klienta, czy dwóch, trzech takich dzianych, którzy chcieli rzucić za piętnaście dwadzieścia minut po pięć, po cztery ka.
Mm. Ja tam w es- w eskorty się nie bawię.
No i co kto lubi?